Brodawki na stopach, czyli brodawki podeszwowe verruca plantaris, wywołane są przez wirus brodawczaka ludzkiego H P V, głównie przez typy H P V jeden najczęściej odpowiada za tak zwane brodawki głębokie, bolesne, często pojedyncze, H P V dwa i cztery zwykle powodują brodawki mozaikowe, które są płaskie, liczne i mają tendencję do zlewania się. H P V sześćdziesiąt trzy rzadziej spotykane, ale także związane z brodawkami na stopach. W skrócie H P V jeden, dwa, cztery i sześćdziesiąt trzy to najczęstsze typy odpowiedzialne za zmiany na stopach. Jak wygląda podstawowy proces biologiczny rozmnażania się wirusa polegający na replikacji? H P V to wirus, który nie ma własnych enzymów do replikacji, ale za to wykorzystuje aparat komórki gospodarza. Pierwsze. Wniknięcie. Wirus dostaje się do organizmu przez mikrourazy naskórka. Dwa. Infekcja keranocytów. Jego D N A trafia do jąder komórek w warstwie podstawnej naskórka. Trzy. Episomalna forma D N A. Wirusowe D N A utrzymuje się w jądrze w postaci kolistego D N A, nie wbudowuje się do genomu, chyba że w przebiegu zmian nowotworowych. No i może istnieć autonomicznie. Cztery. Replikacja związana z zróżnicowaniem komórek skóry. W komórkach podstawnych wirus kopiuje się powoli, utrzymanie rezerwuaru. W wyższych warstwach naskórka, gdy komórki zaczynają się różnicować, aktywuje się intensywna produkcja wirusowego D N A i białek kapsydu, czyli płaszcz białkowy, którego funkcją jest ochrona, transport i dostarczanie genomu. Pięć. Składanie i uwalnianie. W najwyższych warstwach, czyli rogowej, powstają nowe cząstki wirusa, które uwalniają się wraz z złuszczającymi się komórkami. Dlatego brodawki powstają tam, gdzie naskórek intensywnie się odnawia i łatwo o mikrourazy, na przykład podeszwy stóp. Najważniejsze czynniki. Stan odporności. Układ immunologiczny decyduje, czy wirus zostanie szybko zwalczony. Osoby z obniżoną odpornością, przemęczenie, stres, choroby przewlekłe, leki immunosupresyjne są bardziej podatne. Mikrourazy skóry. H P V wnika tylko wtedy, gdy ma wejście, czyli przerwanie ciągłości naskórka. Suche pęknięcia, otarcia od butów, maceracja skóry na przykład po basenie sprzyjają zakażeniu. Rodzaj skóry i bariera naskórkowa. U niektórych osób warstwa rogowa jest grubsza, bardziej odporna. Skóra przesuszona, popękana albo nadmiernie wilgotna łatwiej przepuszcza wirusa. Kontakt z wirusem. Im więcej cząsteczek wirusa ma kontakt z raną, tym większe ryzyko. Nie zawsze pojedynczy kontakt wystarczy do zakażenia. Genetyka i indywidualna reakcja immunologiczna. Każdy ma trochę inny sposób rozpoznawania antygenów wirusowych i to tłumaczy, dlaczego nawet w jednej rodzinie jedni mają brodawki, a inni nigdy. Wiek. U dorosłych część osób zyskuje odporność po wcześniejszych, często bezobjawowych infekcjach H P V. Dzieci i młodzież są bardziej podatne. U dzieci brodawki pojawiają się częściej, bo mają jeszcze niedojrzały układ odpornościowy, który nie zawsze od razu rozpoznaje H P V. Skóra dzieci jest delikatniejsza, łatwiej o mikrourazy, na przykład na placach zabaw, w basenach czy bieganiu boso. Częściej dochodzi do kontaktu dziecko-dziecko w szkołach czy przedszkolach. U dzieci brodawki często samoistnie znikają niż u dorosłych, bo w pewnym momencie układ odpornościowy dojrzewa i uczy się zwalczać H P V.
Organizm potrafi skutecznie wyczyścić zakażenie, dlatego nierzadko po kilku miesiącach czy roku brodawki znikają bez leczenia. Dlatego dermatolodzy często u małych pacjentów mówią o strategii poczekać i obserwować, szczególnie jeśli zmiana jest niebolesna i nie przeszkadza w chodzeniu. Po co wywołuje się stan zapalny przy terapii brodawek? Układ odpornościowy często nie widzi wirusa H P V, bo on namnaża się tylko w keratinocytach warstwy rogowej i ziarnistej, a tam prawie nie ma komórek immunologicznych. Wywołanie miejscowego stanu zapalnego, na przykład mechanicznie, chemicznie albo termicznie, ma za zadanie zwrócić uwagę układu odpornościowego na miejsce infekcji. Dzięki temu limfocyty, makrofagi, cytokiny ściągane są do tego obszaru i organizm ma szansę rozpoznać i zniszczyć komórki zakażone H P V. Czy kwas tylko pokazuje problem, czy też usuwa? Preparaty keratolityczne, na przykład kwasy salicynowe, mlekowe, T C A, monochlorooctowy, działają dwutorowo. Mechanicznie, chemicznie złuszczają warstwę rogową, usuwają część zainfekowanych komórek, podrażniając tkankę, wywołując kontrolowany stan zapalny, który pobudza układ odpornościowy. Dlatego efekt terapii to nie tylko spalanie, wytrawianie tkanki, ale także immunologiczne obudzenie. Czy można mówić kontrolowany stan zapalny? Tak, i to jest bardzo trafne określenie. Stan zapalny w medycynie to zawsze reakcja obronna organizmu. W podologii czy dermatologii celowo go indukujemy w ograniczonym, kontrolowanym zakresie, tak aby nie zrobić szkody, tylko pobudzić proces gojenia i walki z wirusem, czyli kontrolowane pobudzenie odporności. Odporność, a nawroty. U części pacjentów brodawki znikają po jednej terapii i nie wracają, a u innych odrastają lub pojawiają się nowe. Zależy to głównie od sprawności układu odpornościowego oraz od tego, czy organizm zdążył nauczyć się rozpoznawać H P V. Więc powtórzę, czynniki osłabiające odporność, stres, zmęczenie, przewlekłe choroby, leki immunosupresyjne zwiększają ryzyko nawrotu. Różne metody leczenia. Kwas salicynowy, T C A, M C A złuszczają warstwę rogową i wywołują miejscowy stan zapalny. Krioterapia, ciekły azot, niszczy tkankę przez zamrożenie, prowadzi do martwicy i także stanu zapalnego. Łyżeczkowanie, wycięcie chirurgiczne, czyli mechaniczne usunięcie zmiany szybkie, ale z ryzykiem nawrotu i blizny. Laseroterapia, odparowują tkankę, jednocześnie koagulując naczynia i stymulując odporność. Immunoterapia, na przykład szczepionki, nie niszczy mechanicznie brodawki, ale uczy układ odpornościowy zwalczać H P V. Samowyleczenie. W wielu przypadkach, szczególnie u dzieci, brodawki znikają samoistnie w ciągu jednego do dwóch lat. Wynika to z tego, że układ odpornościowy w końcu rozpoznaje wirusa i eliminuje zakażone komórki. W gabinecie często wspiera się ten proces przez wywoływanie kontrolowanego stanu zapalnego, żeby przyspieszyć reakcję. Zakaźność. H P V przenosi się przez kontakt bezpośredni lub pośredni, czyli na przykład wspólna podłoga, ręczniki czy buty. Kluczowe są mikrourazy skóry. Wirus nie przejdzie przez nienaruszoną barierę naskórkową, dlatego nawet Jeżeli dwie osoby chodzą boso po tej samej podłodze, jedna może się zarazić, a druga nie. Profilaktyka. Noszenie własnych klapek na basenie, saunie czy hotelu. Unikanie chodzenia boso w miejscach publicznych. Osuszanie stóp po kąpieli i dbanie o ich odpowiednie nawilżenie, aby nie dochodziło do pęknięć. Niepożyczanie ręczników ani butów. W gabinecie dezynfekcja powierzchni, narzędzi i jednorazowe materiały. Różnicowanie zmian. Brodawka ma przerywaną linię papilarną, punktowe krwawienia, czarne kropki, czyli te nasze ukochane kapilary, bolesność przy ścisku bocznym. Odcisk. Zachowane są linie papilarne, centralny czop rogowy, bolesność przy nacisku pionowym. Modzel, rozlana hiperkeratoza, zwykle niebolesna, bez cech naczyniowych. Zmiany podejrzane, na przykład czerniak akralny, asymetria, nierówne brzegi, różne kolory krwawienia. To zazwyczaj wymaga konsultacji dermatologicznej. Czy H P V można usunąć raz na zawsze? H P V nie działa jak ospa wietrzna czy opryszczka. Nie ma takiego mechanizmu, że wirus zostaje w organizmie w stanie uśpionym na zawsze. On namnaża się tylko w komórkach nabłonkowych skóry i błon śluzowych. Gdy układ odpornościowy nauczy się rozpoznawać wirusa, usuwa wszystkie zakażone komórki i brodawka znika. Jakie są możliwe scenariusze? Po pierwsze, pełne wyleczenie. Organizm faktycznie potrafi całkowicie usunąć wirusa z danej lokalizacji i dlatego brodawki często nigdy nie wracają w to samo miejsce. Po drugie, ponowna infekcja. Nawet jeśli pozbyłeś się H P V typu pierwszego w danym miejscu, możesz ponownie zarazić się tym samym typem w przyszłości, na przykład na basenie. To nie jest reaktywacja, tylko nowa infekcja. Po trzecie, trwałe nosicielstwo. Rzadziej, ale u osób z osłabioną odpornością wirus może się utrzymywać dłużej. Wtedy mamy do czynienia raczej z przewlekłą infekcją niż klasycznym uśpieniem, jak przy wirusie opryszczki. Podsumowując, brodawkę można wyleczyć całkowicie. Wirus nie musi zostać w ciele na zawsze, ale odporność na H P V jest typowo swoista. Możesz pozbyć się jednego typu, na przykład H P V jeden, ale zarazić się innym, na przykład H P V dwa. Dlatego u jednych brodawki nigdy nie wracają, a inni mają nawroty, bo łapią kolejne infekcje.